Pięknie. Pięknie. Dziękuję ci, z lasu ci przyniosłam. Taki ładny. No. No trudno. Laczek. Chwila zabawy. O, ciach. No, pięknie. Super, teraz jest lepiej. Zdecydowanie. No nic nie zagraca teraz. Nie zagraca Laczuś teraz. No chodź. Na basen. Na basenie też nic nie zagraca. No, chodź. Chodź. Chodź, ładnie tutaj porobiłeś, pomeblowałeś mi kostkę. No. Chodź, Laczuś. Na basenik. Chodź. Idziesz na basen?